L A Lakers zagrali na najgorszy zespół w lidze, bo jedyne, czym Detroit mogło się pochwalić w tym meczu, to ich stołówka. Nie żartuję. Historią, która mogła nas jakkolwiek intrygować, to oczywiście Isaiah Stewart z LeBronem Jamesem, ponieważ wciąż widać, że nie wybaczył mu do końca tych siedmiu szwów, które mu skombinował dwa lata temu i ich matchupy były jakkolwiek dynamiczne, intensywne i agresywne. Cała reszta zespołu była dosłownie jakby grali w pre-seasonie. Detroit widać, że są wykończeni tymi dwunastoma przegranymi z rzędu i jak zobaczyli sobie, że muszą grać na LeBrona Jamesa, to po prostu odpuścili kolejny mecz i wpuszczali sobie jakiegokolwiek tylko zawodnika chcieli. D'Angelo Russell, wciąż mam problem z tym człowiekiem, ponieważ mam właśnie i odnoszę takie wrażenie, że ten gość gra dobrze tylko na zespoły, które nie wywierają na nim presji. Gdy tylko spotka na sobie jakiegokolwiek defensora, który wywołuje już na nim tą presję, to gra o wiele gorzej i nie może już pokazać tej swojej śliskiej, elastycznej gry, jaką pokazywał dzisiaj. Dzisiaj cały mecz grał na zupełnym luzie, wychodziły mu spokojne stepbacki, jego ciało było jak jedna wielka fala, wchodził sobie gdzie chciał, podawał gdzie chciał, trzynaście na siedemnaście z gry, trzydzieści pięć punktów. Czekamy, czy zagra tak już jutro na kolejnym meczu, ponieważ jakoś, y, nie mogę w to jak na razie uwierzyć. Miejmy nadzieję, że Lakersi po takim meczu, gdzie naprawdę nie musieli się w jakikolwiek sposób wysilać, naprawdę Detroit Pistons nie mogło zagrozić niczym Lakersom. Ich ciała, że tak to powiem, na boisku były o wiele mniejsze od jakiegokolwiek z Lakersów. Nawet center Jalen Duren był mniejszy od Anthony'ego Davisa o wiele, naprawdę wiele. Jedynym, mówię, matchupem, który mógł jakkolwiek intrygować, to Isaiah Stewart na LeBronie Jamesie, ale i tak wiadomo, że na sobie nie stali, ze względu na to, że Lakersi zawsze doprowadzają do mismatchy i szybkie zasłony, budują im po prostu grę na switchach. Ausar Thompson, chciałem zobaczyć jego grę, ponieważ ponoć po meczach, e, po filmach Thinking Basketball uznaje on go za najlepszego defensora ligi. No, dzisiaj tego akurat nie widziałem, nie widziałem, żeby ktokolwiek z całego składu Detroit Pistons jakkolwiek zmasowany atak przeprowadził na gracza Lakers, oprócz Isaiah Stewarta oczywiście. No i Anthony Davis łapał sobie każdą piłkę pod koszem, jaką tylko chciał, był większy od każdego zawodnika, dobrze się tam bawił, dziewięć na piętnaście z gry, do tego szesnaście zbiórek, trzy bloki dołożone. LeBron James nie musiał się w ogóle wysilać, dwadzieścia osiem minut jedynie w meczu, bardzo dobrze, że nie grał więcej, chociaż widziałem, że w czwartej kwarcie chciał sobie troszkę tych punktów nadrobić i szybkie trzy minuty dostarczyły mu dwadzieścia pięć punktów, dziewięć na dziewiętnaście z gry. Dobrze widzieć jego rzut za trzy, który jest naprawdę płynny, dobrze wygląda, nie skacze za bardzo, ponieważ wiemy, że miał z tym problem, żeby właśnie wyskakiwać.
I gdy po prostu unosił się wyżej, to te rzuty gorzej wchodziły, a gdy sobie tak leciutko podskakiwał bez takiego wysokiego jump shota, no to rzuty były po prostu bardziej skuteczne, więc ktoś, mam nadzieję, że mu tam podpowiada. Nie jest to Bob, Ma- Bob McAdoo, a szkoda, bo chciałbym, żeby jeszcze ich relacja się utrzymywała jak za czasów Miami, ale kto inny na pewno dopilnuje tego, żeby LeBron utrzymywał ten swój rzut. Super wiadomością dla Lakersów jest oczywiście powrót Cama Reddisha. Zagrał dzisiaj sobie dwadzieścia minut i wyglądał na bardzo zdrowego, mimo że grał na Detroit Pistons i wygrywali z nimi trzydziestoma punktami, to naprawdę chciało mu się biegać za każdym i nigdy nie przestawał po prostu w swojej determinacji uganiać się za wszystkimi zawodnikami. Austin Reaves, łatwy mecz dla niego również, te wejścia naprawdę od Pist-, na graczy Pistons nie były czymś trudnym, im się nie chce grać, absolutnie to widać, że im się nie chce grać. Trzynasta przegrana z rzędu na pewno ich nie motywuje do tego, żeby jakkolwiek chcieć wygrywać te mecze, szczególnie na lepsze zespoły, więc też dlatego w ogóle grali często strefą trzy dwa Pistons, żeby jakkolwiek dosłownie przeganiać tych Lakersów spod swojego kosza, bo mieli ogromną dominację w punktami w tablicy, nie w tablicy, tylko w trumnie. Cała ławka Lakers tak naprawdę mogła się dzisiaj bawić. Widzieliśmy takich zawodników jak, uwaga, będę wymieniał Alex Fuchs, Demoy Mohodge, Maxwell Lewis, Jalen Hood, Fino, więc naprawdę zawodników, których nigdy nie widziałem i mam nadzieję, że już nie zobaczę, bo oczekuję trochę fajniejszych meczy, bo ten mecz niestety był nudny. Detroit Pistons nie potrafią rzucać za trzy. Najlepszy rzucający w dzisiejszym meczu był to Isaiah Stewart, który był odpuszczany przez LeBrona i innych zawodników i po prostu te trójki mu wchodziły. Śmieszy mnie to, że Detroit Pistons czasem wyglądali jak zespół sprzed piętnastu lat, ponieważ nie rozciągali w ogóle gry, starali się grać tak naprawdę cokolwiek, co im wychodziło. Nie zobaczyłem żadnego wyróżniającego się zawodnika w ataku. Cade Cunningham, myślałem naprawdę, że więcej pokażesz i trochę agresywniej będziesz próbował wchodzić na chłopaków, ale naprawdę Detroit są zniszczeni mentalnie, oni nie chcą już grać, oni tylko są tu po to, żeby tańkować i się niby rozwijać, chociaż gdy oglądamy sobie San Antonio Spurs, no to u nich jest o wiele więcej tej energii, energii i siły. Alec B. Burks, fajnie, że jesteś jeszcze w lidze, bo pamiętam cię z N B A dwa K czternaście, że byłeś fajnym zawodnikiem i ogólnie chyba kiedyś trochę lepiej ci w tym N B A szło. Dobra ludzie, myślę, że to by było na tyle. Mecz był prosty dla Lakersów, fajnie, że popodawali sobie piłkę, ale już jutro czeka ich kolejny mecz, a to będzie mecz na Oklahoma City Thunder, więc młody team, który na pewno trochę ich zabiega. Miejmy nadzieję, że wszyscy będą mieli wypoczęte nogi, nie musieli grać tych dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu minut, mogli zejść do dwudziestu trzech minut nawet i tak wygraliby ten mecz, ale może chcieli sobie poćwi-, poćwiczyć przed jutrem, także zobaczymy, co będzie już jutro. Oklahoma czeka, także pozdrawiam wszystkich i cześć.